Tego na tym autohofie w Kassel to się nie spodziewaliśmy. Zjechaliśmy tylko na szybkie tankowanie. No i prysznic. A tu okazało się, że parking zamknięty, a na nim odbywa się zlot ciężarówek. Ale od początku. Załadowaliśmy stal z Niemiec do Gyoru. Oprócz nas ładowało się jeszcze jedno autko w tamtym kierunku, więc postanowiliśmy jechać na Węgry wspólnie. Planowanie, szybka decyzja, tankowanie na dedykowanej stacji Shell po drodze, a tam od razu prysznic. Jak się dogadali? Tak zrobili, nie zdając sobie zupełnie sprawy, co na miejscu zastaną. Powiem wam, już zjeżdżając z autostrady wiedzieliśmy, że jest grubo. I tak baliśmy się, że z tankowania to może być nici. Na całe szczęście udało dogadać się z ochroną na chwilowy postój na prysznic i tankowanie, a przy okazji, nie mogąc nie skorzystać z takiej okazji, wtopiliśmy się wspólnie z Anią, Mariuszem i psiakiem Pesto w gąszcz kolorowych światełek. I tutaj przyznam się Wam, że na takim zlocie nigdy, nigdzie wcześniej nie byliśmy. Czy to Master Truck, czy Grajewo, czy inne tego typu wystawy. Zawsze byliśmy albo w trasie, albo w zupełnie innym miejscu na urlopie. Co by nie było, ten szybki zlot był naszym pierwszym. I naprawdę fajnie było nacieszyć oczy kolorami i pięknem wymuskanych, odpicowanych ciężarówek. Po obejściu wszystkich cacek, tak jak planowaliśmy, ruszyliśmy skorzystać z prysznica, zatankowaliśmy się i wspólnie ruszyliśmy w drogę. Oby jak najwięcej na naszej drodze takich ciekawych sytuacji i okazji. Serdecznie pozdrawiamy!